Można już składać wnioski o zasiłek na zakup podręczników szkolnych w ramach rządowego programu Wyprawka szkolna.
Program dotyczy kilku grup uczniów. Pierwsza grupa to są uczniowie klas dwa cztery szkoły podstawowej, klas pierwszych szkół ponadgimnazjalnych, którzy zgodnie z kryteriami zawartymi w ustawie o pomocy społecznej mogą skorzystać z takiej pomocy, jeżeli nie przekracza dochód w rodzinie na jedną osobę kwoty trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. To jest jedno z kryteriów. Druga grupa uczniów to są uczniowie klas pierwszych szkoły podstawowej, którzy pochodzą z rodzin, w których kryterium na jedną osobę w rodzinie, w rodzinie nie przekracza kwoty pięćset cztery złote, ale to kryterium dotyczy reguł zawartych w ustawie o świadczeniach rodzinnych. Kolejna grupa rodzin, które mogą skorzystać z zakupu podręczników w tym roku szkolnym, to są uczniowie klas dwa cztery szkoły podstawowej oraz klas pierwszych szkół ponadgimnazjalnych, nawet w sytuacji, kiedy nie spełniają tego kryterium jednego i drugiego, o którym wcześniej powiedziałam, ale znajdują się z różnych przyczyn w trudnej sytuacji, często w sytuacji ubóstwa, czy też w sytuacji losowej, która wydarzyła się nagle. I tutaj jest to decyzja dyrektora, który poprzez swoich pracowników musi sprawdzić odpowiednio pewne zdarzenia, które się zadziały. No i jeszcze jedna grupa osób to są osoby, które są osobami z pewnymi deficytami. To są osoby, które posiadają orzeczenia o potrzebie kształcenia specjalnego i to dotyczy zarówno szkół podstawowych, gimnazjalnych, jak, jak i ponadgimnazjalnych. Wniosek na pomoc w zakupie podręczników można składać do dyrektora szkoły. Ten wniosek można oczywiście wcześniej pobrać zarówno na stronie internetowej naszego miasta, jak i bezpośrednio u dyrektora szkoły. Taki wniosek wypełniony składamy do dyrektora szkoły i tam następuje jego weryfikacja. Mam nadzieję, że wszyscy uczniowie, którzy takiej pomocy potrzebują, wszystkie rodziny, które potrzebują pomocy w zakupie podręczników, które niestety są dość drogie, że wszyscy, wszystkie rodziny będą mogły z tejże pomocy skorzystać.
Uczniowie mogą także skorzystać z zasiłków celowych oraz stypendiów socjalnych przyznawanych przez Urząd Miasta. W tym roku zmieniły się kryteria ich przyznawania.
Jak informuje nas w swoim piśmie Podlaski Kurator Oświaty, następuje pewna weryfikacja zasad udzielania pomocy materialnej i ta weryfikacja dotyczy zarówno wysokości stypendium, jak i kwoty tego progu, od którego można udzielać stypendium. Do tej pory była to kwota trzysta pięćdziesiąt jeden złotych. W założeniach, które pewnie wejdą w życie od pierwszego listopada, ta kwota progu to będzie czterysta pięćdziesiąt sześć złotych. Jest to bardzo istotne dla rodzin, bo bardzo często zdarzało się, że, że niewielkie minimum przekraczające dopuszczalną kwotę trzysta pięćdziesiąt jeden złotych nie pozwalało na udzielenie stypendium, a była taka bardzo duża potrzeba. Także liczę na to, że, że w związku z tą zmianą skorzysta z pomocy stypendialnej więcej uczniów. Oczywiście zarówno o stypendia, jak i o zasiłki losowe zgłaszać się należy do dyrektora szkoły. Dyrektor szkoły, dyrektor szkoły ma znacznie większą wiedzę, większą informację dotyczącą szczegółowych wymagań i wszelkie wnioski należy składać właśnie w szkołach.